Mamy dziś przed sobą słoneczny i pastelowy wieczór, drodzy Państwo. Tak słoneczny jak twarz Katie z amerykańskiego romansu z dreszczykiem Bezpieczna Przystań z roku 2013, nakręconym według powieści Nicholasa Sparksa, specjalisty od gustownych melodramatów, czytanego szeroko na świecie i u nas też. Ci, którzy czytali, łatwo wejdą w położenie dziewczyny w trakcie ucieczki. Kto to taki? Przestępczyni, wariatka, desperatka? A może jedna z nas? Ostatecznie każdemu parę razy w życiu zdarzało się uciekać od przeszłości.
Why Southport?
Dlaczego zamieszkałaś w Southport?
Looks like this.
Bo jest czyste jak niezapisana karta.
Empty canvas.
You're just starting over.
Zaczynasz od początku.
You know?
W pewnym sensie.
Dlaczego uciekamy? A, bo gdzieś tam na pewno są bezludne wyspy, sielskie miejsca, krajobrazy śliczne, że tylko oprawić je w rameczki i na ścianę nad kominkiem. Albo odwrotnie. Miejsca, gdzie diabeł mówi dobranoc, ale i tak wolimy je od namolnych sąsiadów.
You're still here?
Została pani?
Let me check you out.
Podliczę.
It's just that usually people passing through, you know, it's kind of a pit stop.
Ludzie rzadko się tu zatrzymują. Zwykle uciekają po 5 minutach.
10 minutes is usually enough.
No i Katie trafia się małe miasteczko, jak z pocztówki gdzieś na środkowym wschodzie, ułożone tu wszystko jak w bombonierce. Ludzie się tu nie ścigają, są zadowoleni z tego, co dał im los. Siebie traktują z przymrużeniem oka, no i innym pomogą.
Katie, your paint's here.
Katie? Przyszła farba.
Well, I have this extra kind of primer in the back.
Mam też puszkę podkładu.
I think maybe you want to put that down before you put the
Połóż go przed farbą.
Oh, yeah.
paint down.
Right.
Jasne, nie pomyślałam.
I didn't even think about that.
So let me grab my keys. I'll give you a lift.
Podwiozę cię.
Trzeba się zakręcić koło jakiejś posadki, no i co to szkodzi, że kelnerskiego fachu uczymy się <laughs> z marszu.
Do you have any experience?
Ma pani doświadczenie?
I'm so sorry. Frankie!
Frankie.
Yes, I have experience.
Tak, mam doświadczenie.
Dla miejscowych drobne gesty przyjaźni to zwyczaj powszedni. Ale u kogoś, kto nieustannie zaciera za sobą ślady, taka życzliwość budzi popłoch.
I just don't want to owe him anything.
Nie chcę mieć zobowiązań.
Bike. Not a kidney.
Podarował ci rower, nie nerkę.
A miłość to też nie grom z jasnego nieba. Wymaga taktyki, podchodów, cierpliwości, doglądania, uprawy. I jeżeli nie przeszkodzi burza, może coś z tego wyrośnie.
We're just keeping our heads down.
Żyję spokojnie.
Getting to play mom.
Robię za mamę i tatę, co jest bardzo ciekawe.
Interesting. Just trying to keep it all together, really.
Staram się nad wszystkim panować. A dziś pierwszy raz zebrałem się na odwagę.
But today with you, this is probably the first time I've woke up.
I dobrze.
It's perfect.
W miłości nigdy dość uwagi, pielęgnacji, obróbki. Ale taką staranność doceni tylko ktoś, kto pamięta, że związek może wyglądać inaczej, całkiem inaczej.
Zrobię kawy. Zostawiasz mnie? Czego ode mnie chcesz? Daję ci wszystko. Przestań, proszę cię.
Więc gdy mimo wszystko udaje się posklejać to, co się potłukło, jeżeli wzrasta nowa uprawa, należy się wobec losu zachować grzecznie i podziękować za tę niezasłużoną w końcu uprzejmość z jego strony.
That you'll take a lot of pictures.
Rób dużo zdjęć, żeby potem nie żałować.
You won't regret the ones that you didn't take.
Thank you
Dziękuję.
for being such a
Jesteś dobrą przyjaciółką.
Amerykańscy trenerzy personalni powtarzają, że i w biznesie, i w życiu ludziom należy dawać drugą szansę, ale już nie trzecią. Na szczęście życie nie jest dobrym doradcą personalnym. Daje nam szansę trzecią, czwartą i kolejne. Rozpieszcza nas. I właśnie za to kochamy je najbardziej.